Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
I zdobywania terenu. Na razie do pola karnego wygląda to całkiem nieźle. Zobaczymy, co z ostatnim podaniem.
Starzyński, Nowotny gol! Ruch Chorzów prowadzi w Opolu, trzynasta minuta i Soma Nowotny otwiera swój i Ruchu bilans w tym sezonie. Zdenerwowany Artur Haluch, natomiast kapitalnie wykonany stały fragment. Mówiłeś o jakości dośrodkowań.
Oczywiście ta, to podanie z piłki dynamicznej za bardzo nie wychodziło, ale ze stojącej piłki wyszło już doskonale. Piłka zagrana w punkt. Tutaj też dobre wyjście w powietrze, skierowanie piłki w świat.
Mida. Dobrze, bardzo dostrzegł, że wychodzi Banaszewski, zostawia tę e, piłkę atakującemu Bartoszowi. Bartosz i świetna obrona Jakuba Szymańskiego, szansa Odry.
O, trzeci najlepszy strzelec z ostatniego sezonu Ekstraklasy, polski strzelec. Taki piłkarz, który chyba dla, dla którego nie ma straconych piłek. Dużo trzymać piłkę na połowie Odry Opole i tam spokojnie rozgrywać, jeśli przydarzy się okazja do ofensywnego zagrania.
Zobaczmy, Kozak, jedenastka. Rzut karny dla Ruchu Chorzów. To może być moment, w którym chorzowianie...
Tam rzeczywiście będzie coś do zrobienia.
Tu Szczepan.
Tutaj już taka sytuacja, którą moglibyśmy...
Rezerwowy napastnik niebieskich, już wyregulowany oddech. Krótki rozbieg. Szczepan czy Haluch? osiemdziesiąta ósma minuta. Ruch Chorzów prowadzi dwa do zera w Opolu.
No ten, który zapracował w pięćdziesięciu procentach na tą szansę w końcówce tego meczu, wykorzystuje pewnym strzałem plasowanym po ziemi. To totalne. Ruchu Chorzów.
Zmylony Haluch, pewny, spokojny strzał. Otwiera swoje konto w tym sezonie Daniel Szczepan. I to nie będzie jego ostatnia bramka w rozgrywkach tego sezonu.